Siemano, z tej strony QbaBoss i witam was w kolejnym, w trzecim odcinku serii Gil- Wojna Gildii. No i tutaj mogę wam powiedzieć, że mam dla was smutną wiadomość dla moich widzów i dla mojej gildii, ponieważ zaraz wam pokażę, co tutaj się stało. Dajmy F pięć. Widzicie to? Czekajcie, sobie włączę. Ok. Widzicie? Wszystko, co tutaj jest, zostało rozwalone. Ja sobie ściszę trochę dźwięk. Ok. I wszystko, co tutaj jest, zostało rozwalone. Ponieważ yy, pewien gość wbił na yy, jednego z admina i wszystko tutaj nam rozwalił. Podłożył T N T, po prostu nie broniliśmy się, nie mogliśmy go zabić. Mój domek został rozwalony, Pepo zero dwa domek został rozwalony, nasza główna, główna tutaj, gdzie było, wszystko zostało rozwalone. Tutaj strasznie kratery zostały i nasza wioska, admin nam przeniósł tą wioskę. Ja nie mogę wam powiedzieć, gdzie są kordy tej, tej, ale wszystko nam tu przeniósł w to miejsce i dał nam materiały dzięki temu, żebyśmy sobie dobudowali, bo ponieważ nie mogli cofnąć nam wszystkiego tego. No i dali materiały i teraz musimy sobie wszystko tu odbyć. Widzicie, cały dach, wszystko zostało ten. I jak nam przynosił z, z wszystkie pochodnie, też nam tam właśnie w kopalniach wszystko ten wziął i tutaj ten, ten admin, no bo weszedł jakiś tam podobno brat, brat admina, mały, mały tego i się zemścił i rozwalił nam tutaj wszystko. No już to podłożył T N T. Widzicie, tutaj jest masakra, wszystko porozwalane i ten, tylko część, niektóre domki tutaj też owcy maga trochę przetrwał, pierdziołka ledwo co, jedyny chyba dobrze kasztana przetrwał dom i tutaj się zachował. No ale tam mamy ten, wszystkie widzicie, ciemno jest, wszystko zostało rozwalone. I tutaj też wszystkie te w skrzynkach mam nadzieję, że chyba coś zostało w niektórych. Nie, też nic. O, coś tutaj jest. No ale najbardziej szkoda tego, że to trzeba tyle pracy, żeśmy w to ten wszystkie mury trzeba, szczególnie u mnie w domek już dał mi materiały tutaj na domek, ale już mi się skończyły oczywiście. No i piasku i też trzeba dirta tego, bo nie mamy. No tutaj sobie odbudowałem mniej więcej, tylko tyle miałem materiałów. Resztę będę musiał sobie jakoś tutaj nakopać albo coś zrobić z tej wełny. No i nas wszystkich właśnie przepraszam, wiecie o co chodzi. No po prostu wbił, tak jak wam mówię, tak samo do mojej gildii. Będziemy musieli wszystko, jeśli chcemy grać, wszystko budować. Tam mamy nagrodę taką Jako sprzęt diamentowy i w ogóle parę diaksów więcej, to możecie się tam do mnie zgłosić. Mogę wam dać. No i musimy to wszystko ten, odbu- odbudować wszystko sobie. Tutaj mam, mamy tak, mało, mamy te skóry trzydzieści dwa, tu mamy szkła, żebyśmy dach odbudowali. No tutaj tego nic akurat nie ma, no ale tutaj mamy drewna, staki i ten, no to możemy sobie odbudować. Tutaj mam moją wełnę i ten, i bloki żelaza na moc. Tutaj mamy ciastek, mamy jedzenia, trochę kości, jako na mączkę. Tutaj bruku, trochę wełny czerwonej. Tam pooddawali. No i tutaj ten. No i będziemy musieli tu wszystko odbudować. Masakra. No ale dobra, jakoś damy radę. To był tylko taki informacyjny odcinek. No. Co się tutaj mniej więcej stało. I teraz jest gildia, Nexus się nazywa, a nie Umat. Jeśli chcecie na przykład grać ze mną, to mm, zgłaszajcie się na ten, do gildii Nexus i też to mówię do moich widzów. Jeśli chcecie, my tu przyjmiemy, mówię tak samo, żeby musicie mieć mikrofon, musicie mieć minimum trzynaście lat, minimum, nie tego mniej, no nie za bardzo, bo to wiecie, minimum, żeby do tej gildii dołączyć. Co mogę jeszcze powiedzieć? Zgłaszać się możecie pod tym filmikiem. Pod tym filmikiem na przykład biorę udział, coś takiego. Ja będę przesłuchiwał i dołączycie jako nagrodę yy, do tej gildii. Co tu jeszcze mogę powiedzieć wam? No musimy tutaj odbudować wszystko. O, przepraszam, bo chyba telefon ten pyrkał. Jakiś może S M S może mi przyjść. No i tyle mniej więcej. <sighs> No trudno. Tak, tak, tak tutaj się podziało. Mam nadzieję, że więcej takich, takich właśnie tutaj nie będzie. Jakiś zamieszek, no ale dobra. Ja tu postaram się odbudować i w kolejnym odcinku pokażę wam, jak zostało tutaj wszystko odbudowane. No i tyle. No. Niektóre domki tu przetrwały, widzicie, akurat mój zielony tam Pepo i parę domków zostało zniszczonych. No ale wiecie, to taka gra, takie, takie życie. No i tyle to mniej więcej. Tutaj z tego kratera, który został wyrzeźbiony. To konkretnie przez to T N T. No. Tu jakiś laga miałem, ale to nic, nic nie ten. No, trochę kruszę, <laughs> wiem. Dobra, no to było mniej więcej na tyle. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się do następnego odcinka. Pa!